Break my soul. Siemaneczko, witam wszystkich w studio Armagedon. Pozdrawiam kochani, sława bracia i siostry. Witam wszystkich tych, którzy w teoriach spiskowych siedzą od dawna. Witam was szury, witam was schizofrenicy, witam was foliarze. <laughs> Nie cieszmy się, nie cieszmy się w tej chwili, bo to, że mamy rację, to znaczy, że nie daliśmy rady. Staram się nie przeklinać. Pozdrawiam was wszystkich, szamanów, dzieci indygo. Pozdrawiam was wszystkich magicznych ludzi, którzy czują, że ten świat nie jest prawdziwy. Coś z nim nie tak. Coś w nim nie gra. W studio Armagedon dowiecie się co. W studio Armagedon dowiecie się, jak rozkminiają to ludzie z całej Polski. Zbiorę taką armię, że wszyscy razem naprawdę złożymy to w jeden wielki i będziemy mieli te odpowiedzi. W końcu je wszystkie ustalimy. Pozdrawiam was. Zapraszajcie ludzi. Jeżeli znacie kogokolwiek, kto wydaje wam się troszeczkę chory, odpalony, gada głupoty, proszę, wysyłajcie go do mnie. Potrzebuję takich ludzi. Wszystkich. Bez względu na to, czy wierzą w kulki, kosmitów, yeti, energię, sztuki walki, prawa ulicy, obojętnie. Dawać ich wszystkich do mnie. Witam was też wszystkich serdecznie, którzy nie wiedzą kompletnie, o czym my tu gadamy. <laughs> Witam was wszystkich, których świat runął i którzy oczekują, że stare powróci. Dla was wszystkich powiem tak, nie powróci. Ej, będzie też dużo miłych rzeczy. Słuchajcie, wytłumaczymy wam, o co nam chodzi. Wytłumaczymy wam, skąd nasza irytacja. Wytłumaczymy po kolei wam, dlaczego w rozmowach z nami jesteśmy tak agresywni i bezpośredni. Nie ma się czego bać. Każdy kiedyś zaczynał, każdy kiedyś odkrywał pierwsze swoje tajemnice, pierwsze sekrety, pierwsze niedoskonałości systemu, błędy, déjà vu, efekty Mandeli po kolei. Słuchajcie, moja wiedza jest ogromna, ale trzeba ją uporządkować. Musicie mi w tym wszyscy pomóc. Mam wielkie braki. Nie składam wielu rzeczy. Wielu rzeczy nie potrafię. A w wielu miejscach i sytuacjach byłem. Wiem, że one istnieją.
Pozdrawiam Was, kochani. Mam nadzieję, że Was zaciekawiło moje studio. Mam nadzieję, że zaciekawiło Was to wszystko, o czym mówię. Pamiętajcie, <laughs> Ziemia jest płaska, a my tu nie jesteśmy sami. Pamiętajcie, zwyciężymy tą walkę. I pomimo tego, że jednooka banda chuja próbuje nas zastraszyć, ubezwłasnowolnić, próbują pokazać nam, że nie ma innego wyjścia, jak poddanie się ich szczepionkom, chipowaniu i nowemu porządku świata. Syjon odpowie. Sława, bracia i siostry.